Kochani, w tym roku szczególnie proszę Was o to, abyście jeden procent przekazali na rzecz fundacji, stowarzyszeń, podmiotów, które działają na Ursynowie, które działają na rzecz mieszkańców Ursynowa. To bardzo ważne, aby w tym szczególnym czasie wesprzeć organizacje, które robią tyle dobrego dla nas jako mieszkańców dzielnicy Ursynów. Dla nas to praktycznie żaden wysiłek, a dla organizacji pożytku publicznego to bardzo ważne pieniądze. Jak ważne jest Wasze wsparcie, opowie Wam Renata Markowska z Fundacji Noga w Łapę Razem Idziemy przez Świat.
Noga w łapę, razem idziemy przez świat. Od dziesięciu lat stara się uczynić ten świat choć trochę lepszym. I choć nasze środki ludzkie i finansowe są bardzo skromne, mamy się czym pochwalić. Ptasi Patrol, skrzydlate ramię fundacji, czuwa nad bezpieczeństwem ptaków gniazdujących i chroniących się w naszych budynkach. Wskutek naszych interwencji i ekspertyz na Ursynowie, ale też w Warszawie i innych miastach wiszą tysiące skrzynek lęgowych. Ptaki z nami zostają, możemy cieszyć się ich obecnością, a one pracują dla nas jako najlepsza, bo biologiczna broń przeciwko dokuczliwym owadom, w tym szkodnikom roślin. <clears throat> Walczymy też o poprawę losu zwierząt wykorzystywanych przez ludzi. I tak na przykład dzięki wyrokowi Sądu Najwyższego prowadzonej przez nas sprawie i dzięki wieloletniej kampanii edukacyjnej udało się doprowadzić do tego, że większość sieci handlowych wycofała się ze sprzedaży żywych karpi. Pomagamy też potrzebującym, przede wszystkim bezdomnym psom i kotom, finansując ich leczenie, sterylizację i znajdując im dobre domy. Cenne są dla nas wszystkie tereny zielone, zwłaszcza w mieście, dlatego włączamy się w walkę o ich ocalenie i ochronę ich bioróżnorodności. Noga w łapę, chodź z nami. Twój jeden procent będzie pracował na rzecz otaczającej cię przyrody, a dzięki temu też po prostu dla ciebie.
Pamiętajcie, dla nas jest to tylko wpisanie K R S-u organizacji, którą chcemy wesprzeć. Natomiast dla tych organizacji to jest często być albo nie być. Liczę na Wasze wsparcie. Oto organizacje pożytku publicznego, które uczestniczą w akcji jeden procent zostaw na Ursynowie.